Witam was w kolejnym odcinku z Quantum Break. I kontynuujemy naszą przygodę.
What led you to the swimming hall?
Oh, Will said there was something important in his briefcase. All I found was a key with Bradbury Swimming Hall on the chain. Only lead we had. I guess this is it.
What was your brother doing in this shithole?
Perfect place to hide something you don't want found.
I think it's time you tell me what you know.
I know your brother built the one thing that can stop the fracture. I know we're meant to find it, and I know Monarch doesn't want us to.
And yet you're wearing their uniform.
I like the way their pants fit.
I agree.
Try to create a cover to gather information. You've known about this for a few hours. I've been preparing for it for most of my life.
You weren't aware that William owned the place?
There's a lot I didn't know about Will.
We need to find your brother's countermeasure.
A więc dojechaliśmy
And fast. Things will get worse as the fracture progresses.
i teraz musimy za nią iść, tak?
And Monarch will be turning the report over, looking for you.
Więc ona sobie tam powoli idzie. Ja się tu rozejrzę w okolicy. Może coś ciekawego się znajdzie. Tu, <laughs> tu raczej nie przejdziemy, no tak?
There's no way in over here.
Zablokowane wszystko. Ale chyba nic tu ciekawego dla nas nie przygotowali.
Jack, that key you
Tu, tutaj też się nie da przejść, dobra. Już, idziemy za fabułą. Idziemy. Oczywiście. Ja jestem od otwierania drzwi.
The key doesn't fit.
No nie, nie mamy klucza. To nie ten.
Okay. I'm gonna find another way in.
Okej, dobra, więc ja tutaj jestem też od znajdywania jakichś alternatywnych dróg.
Make it quick. I'll keep a lookout for unwanted company.
Pewnie gdzieś tu od tyłu trzeba wskoczyć, tak? Chwila.
Hey, Nick. This looks a lot like your taxi.
Can't be. I parked it way back at the... Holy shit! That's my goddamn license plate. How the hell did it get here?
I don't know. I have a feeling somebody beat us here.
Okej, czy ktoś tu podstawił tą, tą jego taksówkę?
This is all connected. Some kind of message. Think, Nick, think. Zero, one, one, two, two. Zero, one, one, two, two. Numbers, teleporting taxis, math. What is this?
No dobra. <laughs> Więc ktoś tutaj mu przeteleportował tą taksówkę, tak? A my szukamy jakiejś drogi. Czy tu się da wskoczyć? Nie, tu się nie da wskoczyć, ale tutaj jest jakaś trasa. No tam chyba musimy dojść. Tu pewnie jakoś będziemy górą szli. Więc zajrzyjmy może bardziej od tamtej strony. W ogóle ma coś do powiedzenia?
How you holding up?
Ech, raczej nic ciekawego.
Been better, but at least Monarch's feeling the heat.
Okej, czyli może, może gdzieś tamtędy.
Checked online, big anti-Monarch protests going on all over the city.
Can you find a way in, Jack?
I took some crazy pictures to fuel the fire.
We shouldn't stay out here.
Czy po tym by się dało wspiąć? Raczej nie. Ha, dobra, możemy sobie przecież zobaczyć. No, aha, do tamtego okna mamy wejść. Czyli może jednak od tamtej strony. Może jednak od tamtej strony. Co ona ma nam do powiedzenia?
Any ideas how to get inside?
The whole building's falling apart. There's gotta be an opening somewhere.
Dobra, może po prostu tu by się dało gdzieś. Na to? Od tej strony? O, tu coś jest. Tak, to to możemy cofnąć coś? Tak. Aha, bo puściłem to. Okej, trzeba trzymać. No i dobra, cofnęliśmy czas i mamy tu śmietnik teraz. Dzięki temu możemy wejść na górę i nie wiem, w tą stronę idziemy? Nie, tutaj pewnie. Na tor. Dobra, <laughs> nie zdążyłem, nie zdążyłem. Jeszcze raz. Jeszcze raz sobie to cofnijmy, niech to rusztowanie się nam tam rozłoży. Po prostu szybko musimy tam przeskoczyć. Okej. Więc tędy szybciutko. Tutaj. Hop. Dobra. Okej, teraz, teraz to może się już cofnąć, teraz już nieważne.
<gasps> Okay, I've got it. I have a theory how my taxi ended up here.
No i dobra, tutaj po prostu i do okna. I pewnie im jakoś to od środka już łatwo otworzymy.
Looked up the zip code zero one one
Pytanie, czy tu jakaś walka
Hey!
two two.
teraz będzie?
It's located south of here.
I think I found a way in.
I left my car at the university.
Hmm.
It ended up here.
Dobra, idziemy tutaj dalej, może coś znajdziemy. Ta, tam coś jest na dole, tak?
Damn it.
Okej, tędy.
These stutters aren't going away.
Tędy, tędy, idziemy. No i w sumie tu jest chyba jakaś jedna możliwa droga tylko. Więc po prostu idźmy tędy i zaraz znajdziemy pewnie coś, co pomoże otworzyć te drzwi.
Will had used the building to hide away his personal items.
Zobaczmy, co tu jest.
What the hell were you doing here, brother? Time travel experiments with rats?
<laughs> Dobra, co dalej?
Okay, May seventeenth, nineteen ninety-eight.
Jakiś ten...
twelve thousand dollar moving bill.
This is William Joyce, and I'm about to conduct the first animal test for the machine prototype using my trusty pet mouse, Schrodinger, in order...
You must have hauled a lot more to this place than just some old boxes.
Wait, he's gone.
Jakieś rośliny.
No wonder you were always coming up with crazy shit.
Come on, Schrodinger. Come to Willie. Come on, come on, come on. You're okay. You're all right. You're all right.
Tu coś jeszcze jest. Ale tu tego jest mnóstwo. Dobra, zaraz im otworzymy. Jeszcze najpierw bym zobaczył, czy coś tu ciekawego mamy, zanim ich tu wpuścimy. A nie, chwila. To jeszcze ich przecież nie wpuszczam. Aha, dobra. Domyślam się, że muszę od drugiej strony to po prostu otworzyć. Tak to przewidzieli. Dobra, chodźmy, chodźmy tam na górę im to otworzyć. W sensie najpierw tamto zobaczymy.
Working on it.
Najpierw tamto otworzymy. To są po prostu zwykłe drzwi, które nic nie wnoszą do fabuły. <laughs> Chyba, chyba tak jest. Dobra, więc zejdźmy tam na dół, otwórzmy im to. Czy tu raczej nic ciekawego nie było? Zeskoczę tędy? Nie, nie zeskoczę. Nie zeskoczymy, ale możemy ich tu po prostu wpuścić.
You taking us swimming now or what?
Już dalej pójdziemy z nimi.
Come on, let us in.
<laughs> Okej.
Yeah, just hold on.
No więc mamy tu przejście teraz. Wchodzi czy nie wchodzi?
All right, let's take a look around. Down here.
About time.
Tam, jak, tam się coś świeci. Co tu mamy? Play video.
This note. It's directed at me.
Czyli możliwe, że tu ja na przykład jakiś z przyszłości.
July fourth, two thousand ten.
Will.
Jej to powiesiłem?
Beth Wilder, I'm addressing this video to you.
Tak, tak się domyślam.
You told me to stay away from my workshop, but I couldn't just leave it there. I went back to get it, and the entire place is a disaster zone. The countermeasure, gone, taken. Shit.
What the...
The safe, empty. I just need to know you have it, because if it falls into the wrong hands, its power is immeasurable.
Dobra. Idziemy. Jak chce, to niech sobie to ogląda.
Our lives depend on it.
Czy to jest klucz od tych drzwi?
This can't all be for nothing. You know where to find me.
Chyba nie.
Please, hurry.
No.
two thousand ten.
Aha.
Holy shit.
July fourth, two thousand ten.
Puściłem to jeszcze raz chyba.
Beth Wilder, I'm addressing this video to you.
What was that?
You recorded that for me in two thousand ten?
You told me to stay away from my workshop, but I couldn't just leave it there.
What the fuck?
I went back to get it, and the entire place is a disaster zone.
He said the countermeasure's gone?
The countermeasure, gone, taken.
It's not good. We need to figure this out. Let's keep looking.
The safe, empty. I just need to know you have it.
No dobra.
Did you find something?
Nagrał jej tam jakiś filmik w dwa tysiące dziesiątym.
Red paint. It's the same color as blood. I wonder if someone was trying to make it look like a blood trail.
This can't all be for nothing.
Gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść?
You know where to find me.
Make a blood trail look like paint.
Please, hurry.
No tu nie przejdziemy.
Uh, yeah.
This place is creeping me out, man.
No dobra. Gdzie mamy iść? Halo.
Idziemy gdzieś, czy tak stoimy? Czy trzeba jeszcze pogadać z nią na przykład? Nie, dobra, trzeba było do niej podejść, teraz dopiero ona się tutaj ruszy.
Help me push this out of the way.
Okej. Otwieramy.
Jack, your brother addressed that video to me, <clears throat> but I've never met him before in my life.
Well, it sounded like he thought you had his countermeasure.
I wish. But he said it was stolen on July fourth, two thousand ten. Somebody took it.
No, otwieramy. Nice.
<sighs> But I'm hoping this place will help us figure out who.
Dobra. Rozejrzyjmy się dalej, co my tu mamy.
I'll give you the honor of pressing the button.
Hey.
Is that?
Yeah, I think so. Second time machine. This changes everything.
Okej, czy jest druga maszyna czasu, tak? No dobra. Zobaczmy.
If we can get this thing working, then we don't need that countermeasure. We can change everything.
Okej. Użyjemy jej, żeby się cofnąć w czasie.
What if we stop the fracture from ever happening in the first place?
Nice.
We can go back to yesterday, undo everything in the past before it happens. Nobody dies. Paul doesn't go through the machine. Monarch never exists. I mean, the fracture never occurs.
Okej. Czyli będziemy, będziemy się cofać, fajnie.
Let's think this through.
Będziemy się cofać i możliwe, że te
It's not how.
I can go into the machine like Paul did at the university.
wszystkie jakieś takie dziwne akcje, na przykład jak tam ktoś zestrzelił tam z góry takiego jednego, możliwe, że to my teraz będziemy po tamtej stronie.
I helped him set it up. Then we activate the core, put the corridor in place, and set the date. I can do it, Beth.
I'm not so sure we...
Zobaczymy.
The corridor. It's key activated. Will's key. It says the time machine core needs to be reset.
Okej.
Great. What the hell's it look like?
A round thing in the middle. Think.
No dobra, więc, więc teraz będziemy to <laughs> kombinować w przeszłości. Zaczyna się robić ciekawie.
I can't activate the core till it's reset.
Okej, musimy, musimy coś tu zresetować, tak? Tam jeszcze jakieś rzeczy są, zobaczmy. Czy, czy to nam pomoże, czy raczej nie?
Okay. Gotta figure out where to start.
Okej. Chyba za bardzo nam to nie pomoże.
Where are the core controls?
Raczej nie.
Will received a massive research grant in nineteen ninety-seven. He'd successfully built the time machine by nineteen ninety-nine. But the results scared him.
Idźmy dalej.
He never told a soul.
Tym się uda zresetować? Nie.
Need to find a way to reset the core first.
Szukamy. Tam gdzieś na dole, tak? Dobra, idziemy.
No, nothing I can make sense of.
Dobra, przejdziemy to jakoś naokoło. Przejdziemy, tylko... <laughs> O, jeszcze tutaj coś do zebrania, tak? Do przeczytania. Kto chce, to sobie tam zatrzyma i przeczyta.
A my szukamy drogi na dół. Żeby zresetować to jakoś. Tu, tu raczej nie, bo by się coś świeciło. Chyba obszedłem to niepotrzebnie naokoło. Tylko tam znaleźliśmy parę rzeczy. Chyba tu, tak? Po drabince? Nie. Możliwe, że tamtędy. Albo tu nawet. No tam na dół. Tylko tędy raczej nie damy rady, więc przejdźmy jakoś tu. Czy tam w ogóle coś jest? Tak z ciekawości zajrzę. Hmm, tak wszystko poblokowane, żebyśmy na przykład tam nie szli. Coś ciekawego? Nie. O, dobra, tutaj coś mamy. Chyba się udało znaleźć wszystkie. Tam miałem... No, jedenaście na jedenaście. Dobra, przejdziemy sobie tu tyłem i już idziemy tam zejść na dół. Czy to tak po prostu wystarczy, że tu zeskoczę? Chyba tak. Dobra, idziemy tam. Idziemy tam i tam gdzieś w środku będziemy to resetować. I co? Tutaj po prostu tym komputerem, tak?
Hey, it looks like I can reset the core from here.
You sure you know what you're doing there?
No clue. But I did help Paul set up the machine at the university.
Which then caused the fracture.
Look, Will knew the calculations were wrong. I'm hoping that means he knew what he was doing here. This is what Will was leading us to. We have to test it.
Okej, czyli zresetowaliśmy, tak?
That's what we said at first.
Yy, teraz podejdźmy do tych komputerów tutaj i spróbujmy to włączyć. Spróbujmy.
This could actually be the key to finding the countermeasure.
Nie wiem, on tam stoi. Nie wiem, tutaj może podejdę?
We'll see. It's still resetting. The core is reset. We need to activate it from the control booth.
Aha, dobra, bo tamto się z powrotem zresetowało.
Control doohickeys right here.
Ja bym to zamroził. Podniósł to do góry, czy tam zresetował. I zamroził, no ale nie wiem, czy on coś tutaj chce?
It's a hell of a thing, huh?
Jesus, look at this thing.
Here goes nothing.
Okej, nie no, możemy, czy nie? Możemy. Nie wiem, myślałem, że tam coś się z powrotem to zepsuło i że będziemy musieli to zamrozić w czasie. Ale chyba nie.
What was that?
Dobra. Mamy. To samo co na początku.
It's fine. It's fine.
Idziemy tam.
It worked. It actually worked.
Wskakujemy?
Okay, we activate the corridor next.
Jeszcze coś aktywować trzeba?
Jesus, look at that thing go!
Chyba jeszcze coś musimy aktywować. Tutaj? Nie.
I can't insert the date yet.
Yy, aha, tam, po tamtej stronie. Dobra, już idziemy. Będziemy mieć tu swoją maszynę czasu. Uruchamiamy.
Thank God.
Whoa! Did you guys see that?
I teraz pewnie datę trzeba ustawić na tamtym komputerze.
Will's key to...
Spróbujmy. Jakaś piłka jest.
Key to a time machine, and he left it in the trunk of his goddamn car.
Czemu tu jest piłka? Można by ją wrzucić do tej maszyny.
That's my brother in a nutshell.
I teraz domyślam się tutaj, ustawiamy datę, tak?
This was the final step. Need to set up the machine first. Let's just hope it still works.
No, co? Aha, dobra. Musiałem chwilę poczekać chyba.
No, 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 no.
Co się dzieje?
What?
God damn it. I don't know. We were so close. I'm gonna try it again.
Yeah, like hell you are. You saw what happened. Something's wrong with the machine.
We don't know that.
You're not trained for this. Anything you do is gonna make it worse.
We can't stop trying.
You know I'm right. You lost people. You're angry. I get it. But this is bigger than us. We can't fix the machine. But I might know somebody who can. Sophia Amaral.
The Monarch scientist. I saw her video near Ground Zero.
Serene's head of Chronum Research. She'll be at the Monarch Gala tonight, but security's airtight. She'll be nearly impossible to get to.
Unless I have an invite. Paul told me he expected me to meet him at that party.
Something tells me that was not a friendly invitation. Jack, no.
No więc niestety nie udało nam się uruchomić tej maszyny. Mamy koniec aktu drugiego. A co będzie dalej, to zobaczymy w następnych odcinkach. Cześć, cześć.